Ale tak było naprawdę, nie zmyślam.
Jak mają na imię?
Starszy syn, Bartek, drugi młodszy, Kuba.
Zuzia i Antoś.
Ma na imię Antosia.
Bartek i Mikołaj.
Damian.
Kamila, Patryk i Karolina.
Córka Dagmara i syn Remigiusz. Remik.
Jakie macie ulubione wspomnienia?
Wspomnienia?
To jest pieczenie naszych pierniczków i rogalików.
Gramy w planszówki, wędkujemy.
Dzisiaj zrobiliśmy najwyższą wieżę na świecie.
Granatową kierownicę taką z przyciskami, nie? A migacze to palcem wskazywał.
Warto sobie jakieś zdjęcia rzucić i przypomnieć coś tam, co było.
Jak to było, jak miały 3 lata?
Antoś jako trzylatek dużo biegał.
Mikołaj już był takim rezolutnym przedszkolakiem.
Na kolana siadały, przytulały się.
Jak miał 3 latka, rezolutny, bardzo lubił na rowerze jeździć.
I zadaję dużo pytań trudnych.
Ja czasami mówię, żeby zapytałaś.
Co chciałabyś im teraz powiedzieć?
Że bardzo ich kocham.
Że go kocham.
Mogą na mnie liczyć.
Że zawsze będę ich wspierać.
Pewnie jakbym z nią rozmawiał, to bym powiedział, że jeszcze chyba z 4 godziny w przedszkolu jest.
Trzymajcie tak dalej i do przodu.
To był i jest super czas.
Byłęczek.